Wszystkich bardzo serdecznie w odcineczku z drona D J I Mini trzy. Potestujemy sobie tego drona, mój pierwszy lot. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście pierwszy film na kanale oprócz shortów. Ponagrywamy sobie też shorty. Zobaczymy, jak to wygląda. Najpierw tryb normal, jesteśmy na trybie normal. Tutaj sobie lecimy wyżej, może trochę, nie wiem, tak na dziesięć metrów pójdźmy, dwadzieścia. Trz-, przepraszam, trzy, nie wiem na ile, tak do końca, może na czterdzieści na razie. Oczywiście mam obserwatorów tutaj. O, tutaj jest linia wysokiego napięcia, więc trzeba uważać. Włączmy sobie tryb sport, bo w ogóle nie czuć prędkości. Według mnie może trochę wyżej, żeby nie zahaczyć w żadne, w nic. Nie wiem, na sto metrów. Nie wiem, czy tutaj można, możemy latać w ogóle. Trzeba zobaczyć. Tutaj musimy lecieć w drugą stronę, musimy lecieć. Że tak powiem, w drugą stronę faktycznie. Tutaj już jest strefa zaraz. W drugą, tamtą. No i sobie polecimy, potestujemy. Lecimy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc dużo bardzo. Na dron D J I Mini trzy to bardzo dużo. Możecie też napisać w komentarzu, o czym ma być kolejny film. Może jakiś poradnik, może coś, nie wiem co dokładnie. No ale y, maksa mamy sto dwadzieścia metrów.
Max altitude reached.
Sobie zmniejszmy trochę, żeby wam nie mówiło, że cały czas mamy maksa. Teraz jesteśmy tutaj. Tam jestem ja gdzieś. I sobie chyba lecimy, tylko zobaczymy mapę. Tutaj mamy zieloną strefę, czyli możemy latać. Yy, polecimy sobie tutaj może. Zaznaczmy ten punkcik. Czy do tego punktu się nie da dolecieć? Jakby. Nie wiem, czy go widać w ogóle. Chyba nie. Ale sobie polecimy. Możecie dać suba pierwszego na moim kanale, bo jeszcze nie mam. No oczywiście treści będą oczywiście o dronach, bo jesteśmy na kanale Droniarze T V. Możecie się pochwalić, jak najdalej dolecieliście dronem. No i zobaczymy, jak daleko doleci. Bo tutaj już jesteśmy. Zobaczmy mapę.
Yy, polećmy sobie tutaj trochę. Teraz możemy prosto lecieć, więc polećmy sobie prosto cały czas. Zobaczymy też, przetestujemy zasięg tego. M-, może nie wiem, ile starczy. A mamy siedemdziesiąt siedem procent i już półtorej kilometra prawie, więc dobrze. Lećmy sobie, popatrzmy na dół, żeby zobaczyć, co tu jest na dole. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Myślę, że ten dron ma bardzo dobre osiągi. No możecie też powiedzieć, yy, na przykład zawołać o poradnik jakiś, albo jakieś porównanie dronów. Się s-, postaram nagrać też. Tutaj już jesteśmy. Gdzie ja jestem? Nie wiem właśnie. A, to jest ta uliczka, dobra, już wiem, gdzie jestem. Już wiem, gdzie jestem. Mamy trochę słaby zasięg, że tak powiem. Jakby, no, trzy kreski to dla jednych duży zasięg, a dla drugich mały. Ale nie ma jakiegoś silnego wiatru, więc myślę, że...
Max flight distance reached.
O właśnie, bo ja sobie ustawiłem, y, dwa kilometry zasięg, więc zmieńmy sobie to. Mamy tu dwa kilometry, powiedzmy, żeby pięć było tutaj. O, bez limitu dajmy. I lecimy sobie. Lećmy sobie. Już mamy dwa kilometry, więc myślę, że git. Mam nadzieję, że wróci ten dron. Mocne pod... No trochę. Zobaczmy, gdzie jesteśmy, dobra. Tu sobie dajmy. Wiadomo, że nie dolecimy jakoś mega. No, dwa i pół kilometra. Git. sześćdziesiąt dziewięć procent na razie git. Też tryb sport mamy, żeby szybciej polecieć. Ale to też mogą być, y, inne rzeczy na test. Że na przykład więcej energii pobiera, y, te, y, ten tryb. To też może być. Tutaj mamy tą chyba uliczkę, ale nie wiem. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj jest las już. Tak, to jest ta droga, tak, ta droga. Jesteśmy już na tej drodze i ponagrywajmy sobie, yy, taki film fajny. Ustawmy się prosto do tego. O, już mamy powoli słaby zasięg, ale... I teraz obracamy ekran. I na shorta idealny.
Nie wiem, czy nie przybliżyć. O, przybliżmy i lecimy. Taki szorcik fajny. Myślę, że git na kanał. trzy kilometry już mamy, więc myślę, że długo. Myślę, że długo. No, taki szorcik. Myślę, że fajny.
Max altitude reached.
A właśnie, maksa już mamy. To przybliżenie. Kurde, czterykrotnie, to jest mega fajne przyspieszenie. Też sobie popatrzmy do przodu, bo już mamy trzy kilometry, widzowie, trzy kilometry. Tam dalej sobie lecimy. Sobie też nagram to, żeby pokazać ludziom, że jestem na takiej wysokości, to też fajne. Już mamy trzy i pół, zaraz połowa baterii, więc trzeba już wracać powoli. Dobra. After? Co tutaj after? Nie wiem, niektórych funkcji jeszcze nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, co to jest. A ja postaram wam się odpowiedzieć w komentarzach. Dobra. osiemdziesiąt metrów to jest ile? Nie wiem. O kurde, czyli jak mi będzie wracać, jak stracę zasięg, to tu mam osiemdziesiąt metrów, dajmy sto dwadzieścia, żeby, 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 żeby nam nie dotknął korony.
Battery level is low.
Trzeba już potwierdzić,
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
bo już mamy koniec baterii.
Return to home.
Ja oczywiście to wyłączę, tylko niech naceluje dobrze i na dobrą wysokość poleci. Myślę, że sobie poleci.
Max altitude reached.
I teraz leci do przodu. Pięknie. Dobrze. Dobrze, widzowie. To pikanie niestety chyba się nie da wyłączyć. Ja już wyłączam to i lecimy do bazy, żeby nam... No, żeby dron nam nie spadł. Mamy pół... Bo właśnie nam zwiało trochę drona do góry. Ładne przyspieszenie. Ładne widoczki na las. Możliwe, że dolecimy, ale to też zobaczymy. Ile tam było? trzy i pół kilometra. Oczywiście jeszcze trochę robiłem. No taki teścik. Jeszcze jak chcecie więcej odcineczków, to dawajcie suba z dzwoneczkiem. No i ja bardzo się cieszę, że jesteście tutaj, widzowie.
trzy kilometry i czterdzieści osiem procent. No, myślę, że trochę mało procent mamy. Lecimy sobie dalej. Lećmy sobie. Ile już mamy? Już mamy dwa pięćset od nas zaraz. Trochę daleko do, po-, polecieliśmy, że tak powiem. Myślę. To zobaczmy, czy nam... Nie, dobrze będzie. Czyli musimy prosto cały czas lecieć i nie zużywać baterii, bo jak nam nie doleci dron, to będzie źle. Mój budżet ucierpi, że tak powiem. Ale bardzo się cieszę, że można latać D J I Mini trzy tak daleko. Ja bardzo lubię na duże dystanse latać, bo to jest bardzo fajne uczucie, jak jesteś gdzie indziej, a stoisz cały czas w miejscu. To jest fajne. Zaraz dwadzieścia procent mamy i będzie pikać, więc źle, źle. Coś już nam, że tak powiem, lecimy pod wiatr, bo nie mamy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tylko czterdzieści. Cały czas pod wiatr lecimy. Y, więc to też mogą być jakieś tam energie nam, yy, zabierać. Nagramy sobie to oczywiście, żeby udokumentować to. Lećmy sobie dwa kilometry od nas. O, teraz już się zmniejszył trochę wiatr, ale i tak jest mało. Dobrze. Lecimy sobie dalej. czterdzieści trzy kilometry na godzinę. Oj, no trochę pod wiatr jedziemy, yy, lecimy, więc wiadomo trochę, że trochę opór będzie. O kurde, lag jakiś. Słaby zasięg mamy, że tak powiem. Już powoli mamy słaby zasięg. O, teraz się polepszył, ale tam taki lag trochę był. No fajnie to wygląda, fajnie. Mój pierwszy dro-, lot dronem na taką odległość. Wcześniej to dwa la-, razy tylko latałem i te tryby patrzyłem, jak to wygląda. Ale myślę, że fajnie to wygląda. Jak chcecie więcej odcineczków, na przykład co kupić, jakiego drona fajnego kupić albo coś, to ja jestem, yy, mogę przetestować drony. Oczywiście współpracę, to wam dam linka w opisie, jak ktoś by chciał współpracę. No może z takim małym twórcą na razie nie będą chcieli ludzie, ale, ale to jeszcze, jeszcze się może rozwiniemy, jak dacie suba. O, już mamy dwadzieścia procent, to już będzie pikać zaraz. Więc musimy to przecierpieć.
O, dwadzieścia procent. No i będziemy tak, teraz będzie pikać cały czas. Dobra, pięćset metrów. Już chyba się widzę. Widzę się, widzę się. Mm, tak. Już obniżamy pułap, żeby doleciał do celu. piętnaście procent baterii. Ale pod wiatr leci, widać, że pod wiatr leci i się męczy. Dobrze, widzowie. To tyle na dzisiaj w odcineczku. Nie będę pokazywać swojej twarzy jeszcze. No, zapraszam na kolejne odcineczki, recenzje, różne rzeczy. Do następnego. Siemano.